Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mike, a to jest Morrowind. Jak już widzicie, dawno Morrowinda nie było. Mgła tu jest straszna. O rany. Mm. Jak już pewnie wiecie z innych odcinków, ja, ja nie robię jakichś tam misji, innych rzeczy. Ja sobie tak chodzę, oglądam, zwiedzam. Mm. No dobra, ale tak rozmawiałem sobie z jakimś tam gościem, żeby tam wiedzieć, być na czasie, tam jakieś plotki najnowsze,
Whatever you're looking for, I'm sure I don't know how to find it.
Well, what have we here?
wiedzieć, o co chodzi z tymi plotkami.
Interesting. Well met.
I ten gość mnie zainteresował.
Someone should teach you some manners.
Czekajcie, gdzie tu są jakieś plotki? Gdzie masz plotki? Eee, nie masz plotek. A są, dobra. No i tutaj mi pisze, że tam coś się w Suranie. W tym mieście jakimś. Dom rozkoszy cielesnych. Dobrze. Zobaczymy, może znajdę ten dom. Do Sudanu, Suranu, sorry. Pój- i tak pójdziemy.
What is it?
Idziemy więc do naszego chodzika.
What, stranger?
Łazika. Sorry. Zawsze się mylę. Tutaj gdzieś jest nasz łazik. Jest łazik. Strasznie długo nie nagrywałem
We make a special trip just for you, same low price.
Morrowinda. <clears throat> Ani też nie grałem. Dobra, podróż. Suran, Suran. Bierzemy Suran. Okej, już się przemieszczamy. Te odcinki właśnie z, yy, z no.
Yy, z The Elder Scrolls trzy Morrowind będą się tak pojawiać, jak będę chciał, bo jest jakaś taka seria, która może się zakończyć od razu. Tutaj możesz sobie chodzić, chodzić, zwiedzać, zdobywać jakieś tam umiejętności kolejne. Mm. Może na mapie coś jest. Dom rozkoszy cielesnych. No to tutaj. Czyli... Okej. Tu jest gdzieś tu. Tak, to wchodzimy. Co to jest za miejsce? Nazwa. Okej. Mhm. Fajnie. Mhm.
What do you want?
Ja? Tak, bardzo fajne. Fajnie tańczyć. Witaj. Najnowsze plotki dajesz. No, jeśli już przeczytaliście, to już zamknę.
Don't stand about.
Coś jest na górze? Czy też jakieś osoby? Jest osoba, ale to już nie tańcząca.
Ahead.
Hmm, dajesz. Mhm. Wiem, o co chodzi. Lutnie. Fajnie. Kupmy sobie lutnię. Książeczka. Mhm. Co to? Zamknięte.
What say you?
Na Kaminda.
So what do you want?
Ja.
No wiem, jestem taki fajny.
Uh, come on then. Say something or move on.
No dajesz. Twój zawód. Jesteś akrobatą? No nie wygl- nie jestem pewien, czy to, co robisz, to jest akrobata. Nazwałbym to inaczej. <clears throat> A ty?
I'm a busy gal, so if you could hurry this up.
Taka umięśniona, nie? Ty też jesteś akrobatą. Jest. Um, najnowsze plotki dajesz. Szykuje się coś dużego. <clears throat> Mówię o jakiejś bazie ciągle. Popielne ziemie. A ty, moja droga, fajną masz sukienkę.
Care to tell me what this is about?
A, to pani, pani gości. Dajesz. Najnowsze plotki. Ułak, ty, ty. O, dziennik, fajny. Mm, twój zawód. Jestem kupcem, dobra. Co ty tutaj masz? Tylko księżycowy cukier. Jeśli dobrze pamiętam, on był zły. Kazali mi go wyrzucić. A ty jesteś niewolnikiem, tak? Zabiłbym was. No i o, jeszcze pan jest. Głupi nie ma. Co, co, co? Nie będę szukał dla ciebie żadnego niewolnika. Mogę w wolnym czasie, mogę, może go znajdę. Ha, pewnie. Mm. <laughs>
What do you want?
Czyli co, robimy jakieś tam niby misję, tak? J jest. Mm. Poprzednie to było tutaj. <clears throat> Podczas pobytu udało mi się porozmawiać z tam jakimś gościem. Powiedziała mi o szaleńcu z pobliskiego wzgórza. Uważa, że jest niebezpieczny, chociaż dotąd nie skrzywdził nikogo z okolicy. Mm, następne. W, w domu rozkoszy cielesnej, cielesnych w mieście Suran zagadnął mnie pe-, pe-, pewien Breton. Imieniem takim a takim. Już nie chcę plątać języka, bo mają takie dziwne nazwy. Moczy morda? Nie mył się od tygodnia. Ko-, od tygodni. A <laughs> nie. Dziwne to. Dobra, jeszcze sobie czytajcie, bo już nie. To są takie dziwne rzeczy. Dobra. Jak już to sobie zatrzymacie, żeby sobie przeczytać. Ale naprawdę to fajne miejsce, bardzo mi się podoba. Będę tutaj częściej przychodził. A, one nie mają ubrań, tak? Nie będę mógł zdjąć tego. Tak? <laughs> Toż to. Dobra, wychodzimy. Hejka.
You talk too much, Outlander.
Elfie. Najnowsze plotki. Dobra, w samym sercu popielnych. Coś tam. Idziemy. Gdzieś tam na górze, tak?
O. Mamy nieładnego pana. Idziemy na górę. Jest jakieś przejście? Tu jest jakieś przejście? A, a. Idziemy. Wejdę tu? O kurczę, nie wejdę. O kurczę, nie wejdę. Wow! Byte. Co ja zrobiłem? Ale przenikałem wszystko. Yeah. Fajnie. Umiem przenikać rzeczy. Co do... Dobrze. Mhm. No ej. Co jest? Yy, broń. Mam jakieś tam. Okej. Nie trafiam, schodzi mi. Nie ma tu nikogo. Jest rybcia. Rybcia. Ty żyjesz? Wiedziałem, że mnie zaatakuje. Giń. Rybcia, giń. No. A, trafiłem. Giń. Ziep. Masz ginąć. Ale chuj. A, to jest fajne. Będziesz mnie gryzła tu, co nie? Rybcia. Dzięki, rybcia. My zabijemy tylko tego stworka. Dlaczego to nie działa? Giń. Łe. Dlaczego to nie działa? Przecież ciebie walę. O fuck, zabije mnie ten skurczybyk. Au. O, to cię załatwi.
Nie, to jest broń, ta broń jest najlepsza. O. Nie działa na mnie. Szkoda. Coś się tam rusza. A ja się boję. O rany, że jeszcze te pta ptoki. Ej no, nie leć do mnie. Ptoku. Nie lubię tych ptoków. One mnie zawsze chcą zabić. Mm-hmm. Szczurek. Tak. Ten przycisk. Gin, szczurku. Szczurku. Gin, szczurku. No ej, trafiam w ciebie. Fuck, szczurku. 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 Mam to załatwić inaczej. Szczurku. Gin. No szlak. Szczurku. Nie pozwól, żebym cię zabił miecz. Nie chcesz tego, co nie? Gin. Fuck. The fuck? Ej, on mnie rani. What the fuck? Szczur mnie zaatakował. Dwa punkty życia mnie zabrał. What the fuck? Strzały są do dupy. Akurat te. Quick save. A tak na wszelki wypadek. Nie wiem, czy to cienie, czy jakiś potwór. Co ja mam w ogóle level? Pff, nie wiem. Trzeci, czwarty. O, uspokoiło się. Nie. To jednak ptaszek. O, fuck. Nie chcesz. Ja pierdolę, ja tu byłem chyba. Tam ktoś jest.
Kim ty jesteś? Dobra, mamy quick save'a. Szybko. Do gościa. Może to, to jest dobry kolega. Oj. Kim ty jesteś? What? What the fuck? Tam są inni ludzie. No hej. Jesteś dobry czy zły? Po minie chyba nie. A! Następny. Kim ty jesteś? Stworku. Łe. Zostaniesz po łapie. No, stworku. Jej. Pięćdziesiąty pierwszy. Giń. Szczur. A, szczurek. Który to? O matko. Ptaszek. Ej, zabiłem go. Fajnie. Co to? Pióra. Jakieś tam. A ty, szczurku? A, e, e, coś tam. Ty nie masz nic. Młokos. Hmm. Poszukiwacz przygód to ja. Któż ty? Nie mam się jak posilić. Może mam jakąś magię uzdrowienia? A, no, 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 to chcę. Mm. Zaklęcie. Uzdrowienie serca. Mhm. Dobra. Nie udało się rzucić zaklęcie. No ale to ja chcę się uzdrowić, wiesz? Okej, jest. Świetnie. E, bierzemy teraz mieczyk. Kim ty jesteś? Hello. Ale ty nie zwracasz na mnie uwagi. Hello. Hello. Gościu. Nie znam cię. Czego chcesz? Twój zawód, proszę. Jestem inkwizytorem. Dużo mi to mówi? Nie chcę. Mm. Zwróć uwagę na fakt, tak, tak. Eee, to tam jakiś inny. Fajnie. Fajne miejsce. Mhm.
I hop. Muzyka. Fajna muzyczka. Mam go kombu? Nie, mogą być rybki. Złe rybki. Fajnie. Długo nie grałem w Morrowinda i teraz jakoś lepiej gram. A, szczurek. Gin szczurko. Gin młokosie. Młokos. Młokos, nie biegaj jak... Przedmiot nie pamiętam. Giń. Uj. Świetnie. Dobra, nie będziemy się na razie ustawiać. Hej. Mały sekret, dawaj. Łamie przepis. Oj, to dużo złamałem przepisu. Oj, sorry. Wyrwało się. Tam coś jest. O. Tak, nie ten przycisk. Siop. Siop. Dostał. Dostał. Zginął. Jak dobrze. Ym, zmieniamy na to. Okej. Okay. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Zobaczmy na mapę. Wow, jakie to wielkie. Tutaj gdzieś jesteśmy. Mhm. Dużo odeszliśmy. Tu coś dalej jest. To jest cała kraina Morrowind. Jak mam rozumieć? Ta, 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 ta wyspa wielka. Okej. Okej, okej. Au. A, okej. No hej. Dziabniemy cię, co?
Ty mnie walnąłeś. Ej! Nawet nie ruszyłeś tymi. Fe. Fe. Ło, już dwadzieścia pięć minut nagrywam. Zapędziłem się. Coraz bardziej doceniam uroki, uroki e, tego. O. No od razu więcej. Lepiej się czuję. Tego nie mogę zjeść. <laughs> Nie, nie mogę. <laughs> um, coraz bardziej doceniam uroki tej gry. Coraz bardziej czuję w sobie siłę. Coś mi tam błysnęło. Zachodzi słońce. Czyli robi się noc, nie? Mm, gdzie my idziemy? Tu byliśmy. W tym czymś. Teraz gdzie idziemy? Tutaj nas się nie było? Aha, tu zaraz do wody wejdziemy. Czyli zawracamy. Najlepiej. Jakoś jak będzie noc, to zakończymy odcinek. Ku przygodzie. W następnym odcinku mo w Morrowindzie będziemy dalej walczyć, szukać innych rzeczy. <clears throat> Bardzo mi się spodobał. Bało to miejsce z tymi paniami. Nie sądziłem, że takie jest tutaj. Mana się nie zwiększa. Szkoda. O, domek. Czy ja tu byłem? Nie wiem. Witam cię, człowieku. Ej, kto mnie atakuje? Ktoś mnie atakuje. Witaj, człowieku. Partner w interesach. Mhm.
O, uaktualniono dziennik. No, czyhają tak. Może później.
I haven't much time, so be quick about this.
Eee, czekajcie, bo mi się uaktualnił ten. Może później. Nie można czegoś takiego. Ale chętnie się prześpię, bo już...
I shouldn't have pushed so hard.
O, o, jakie fajne. Mogę się przespać. Ile tutaj? Ło, już pół godziny. Prawie. Więc ja się z wami żegnam z tym widokiem tych pięknych yy, planet. Jeśli, jeśli to są akurat planety. Może to jest księżyc ten tutaj. Nie wiem. Może to też jest księżyc. No dobra, ale to już yy, kończymy. To był kolejny odcinek Wielkich Przygód yy, The Elder Scrolls trzy Morrowind. Prowadził je Mike. No i co? Mm, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Zapraszam was także na, na, na odwiedzenie naszego kanału. No i co? Pa!